Ja jestem przeciwnikiem Pasuta i tak jakby tego, jak on funkcjonuje, w jaki sposób żyje i tak dalej. W życiu nie chciałbym tym, nie chciałbym tak żyć. Ej, i tu był ten, to był ten moment, w którym wszyscy lubili Pasuta. To nie było to. Człowieku, ja pamiętam, jak byłem na, y, w Gliwicach chyba to było, na arenie, na fejmie, cała hala, człowieku, krzyczała Pasut, Pasut, jak było to krzyczenie, kurwa, o to auto.
Teraz o, zobaczmy, jak Robert cieszy się ze swojego auta.
Teraz, teraz...
BoJack to była gwiazda serialu rozrywkowego. Topi się w używkach, sypia z losowymi kobietami, ma trudności w budowaniu relacji, ucieka przed samotnością w imprezowy tryb życia, ma zachowania
A rozkminialiście kiedyś nad tym, o co chodzi z tymi zwierzętami? Czy co symbolizują te zwierzęta? Czemu tak jakby jest świat ze zwierzętami?
Destrukcyjne, na czym cierpią ludzie wokół, oraz dorastał w domu, gdzie był problem alkoholu. Robert Pasut to była gwiazda kanału rozrywkowego Abstrachuje. Nie ukrywa, że ma problem z używkami, prowadzi bardzo swobodne życie romantyczne, pogrąża się w intensywnym życiu towarzyskim, stymulując się różnymi ekstremalnymi doświadczeniami.
Mamy przesrane!
Nie, nie, zluzuj. Nie mamy przesrane. I powiem ci, co zrobimy.
Ale dziwka w takim znaczeniu pozytywnym, no. W sensie takim, że jesteś taka...
Nie ma pozytywnego znaczenia słowa dziwka.
No, no. Tak. Ja, no z taką zamkniętą głową to na pewno nam się nie uda znaleźć.
Dajcie tu jakiś
<laughs>
alkohol.
Wiesz, ile zawdzięczasz temu, że jestem. Obyś umarł jeszcze przede mną i nie dowiedział się, jak to jest stracić matkę.
Nieważne, które wyciągnie kopyta, i tak mi wreszcie ulży.
Ja jestem tym dobrym synkiem.
Tak, ty jednak jesteś zajebisty po prostu. Od kwietnia mieszkając w Warszawie pięć kilometrów ode mnie.
Dzięki Bernice pięćdziesiąt i młody za siódmy, dzięki chłopaki.
Jesteś ch**ym synkiem i tyle ci powiem.
Ryba pokryba pokryba po.
Nie wiem, Rybson jakoś dziwnie zachowuje się po tym cmentarzu. Dlaczego? P R L? <laughs> Ale co? Jakby cię opętało?
Kurwa, gówno cię obchodzę i taka jest prawda.
Nie, pierdolisz. Pierdolisz.
Ale kasę ci wysyłam.
Nie mnie, tylko na swoje mieszkanie.
A co jeśli to, co możemy zaobserwować na polskim YouTubie, to nie wyjątek, a jakiś hollywoodzki syndrom gwiazd, które po swoim sukcesie nie potrafią sobie poukładać życia?
Dziękuję bardzo, sumeczka.
Ile razy zadawałeś sobie pytanie, jak skończyli twoi ulubieni aktorzy? Może pamiętasz Zeke i Luther, serial o jeździe na deskorolce nadawany na Disney X D w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dwunastego.
Zajebisty był.
Adam Hicks, grający Luthera, został zatrzymany za napady z bronią, informuje w dwa tysiące osiemnastym Daily Mail. To tylko jeden z wielu przykładów gwiazd ekranu, przedsiębiorców czy sportowców. Ich losy po okresie sławy często pozostają nieznane szerszej publiczności. Zainteresowanie nimi maleje, gdy pojawiają się nowe twarze i talenty.
Robert Pasut stanowi wyjątek od tej reguły. Dzięki jego aktywności w mediach społecznościowych, gdzie dzieli się nawet najbardziej prywatnymi momentami, nawet jak śpi, możemy obserwować jego życie z bliska. Ta transparentność pozwala dostrzec pewne paralele między nim a fikcyjną postacią z popularnego serialu Netflixa. Jakie cechy łączą Roberta Pasuta z BoJackiem Horsemanem? Czy losy Roberta mogą potoczyć się podobnie jak tej serialowej postaci? Rozdział pierwszy. Wirale, wyświetlenia, nagła sława. Świat internetu potrafi odmienić życie w mgnieniu oka.
Końska morda? Koński ryj, koński ryj.
Wszystko zaczyna się od wrzucenia na wykop znaleziska z pierwszym filmem Co mówią gimbusy przez Rafała Masnego.
Widziałeś się Kwejka?
Co zaowocowało szybkim wiralem na setki tysięcy w kilka dni. W przeciwieństwie do wielu twórców nie musieli latami budować swojej pozycji, ich pierwsze filmy wystarczyły, by przyciągnąć od razu setki tysięcy widzów. Sukces w sieci ma jednak swoją cenę. Licznik wyświetleń staje się nowym narkotykiem. A młodzi ludzie, Masny i Czarek, ledwo dwadzieścia lat, Robert, pięć lat starszy, zostają wrzuceni na głęboką wodę showbiznesu bez żadnego przygotowania. Pieniądze nie pojawiły się od razu, ale następne działania biznesowe były imponujące.
Ej, w ten pole wyglądał jak ja.
Sklep w Złotych Tarasach Abstra Wear, klub imprezowy Bal, gdzie bawili się celebryci i raperzy, wizyta u Kuby Wojewódzkiego,
To nie jest tak, że BoJack jest tak uniwersalny, że każdy dorosły, który ma kryzys i bierze używki, będzie pasować do jego postaci. Mi się wydaje, że do BoJacka to w, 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 oglądając BoJacka, każdy yy, zauważy jakieś cechy wspólne. W sensie, które występują w jego życiu. Oglądając BoJacka, to przykład myślisz, ej kurwa, on się zachowuje tak jak on z swojego życia. Ej, o, ten Peanut Butter zachowuje się jak on. Ej, on się zachowuje jak on i zawsze będzie miał jakieś odwołanie. No właśnie, to, to, to na tym polega fenomen chyba BoJacka, tak mi się wydaje przynajmniej, że tam każdy widzi cząstkę swojego życia.
ale ich poglądy, nawyki i spojrzenie na
Ej, imagine, imagine, że jedziesz sobie pociągiem z przedziałami i ktoś otwiera konserwę, nie? Ja pierdolę. No przecież chyba, chyba, chyba bym oszalał. Chyba bym oszalał.
świat były kształtowane przez rosnącą popularność, którą często bardzo ciężko utrzymać. Podobnie było w przypadku BoJacka Horsemana, bohatera animowanego serialu, który również doświadczył nagłego wzlotu i późniejszych trudności.
Jak, jakieś wracałem z Wrocławia, nie pamiętam skąd, w sensie dlaczego, w sensie co robiłem.
Jak
A pamiętam, że wracałem z Wrocławia i typiara wyjęła kanapkę, tak śmie- tak zaczął śmierdzieć w przedziale. Tam jakiś pasztet był albo cokolwiek innego, no tak, tak kurwiło na cały wagon.
abstrahuje
Którymi się zbudował w, tok, w toku popularności, no.
A jaki to był problem? Już tak poważny, że można to nazwać
Ej, i to był ten, to był ten moment, w którym wszyscy lubili Pasuta. To nie było to, człowieku, ja pamiętam, jak byłem na, y, w Gliwicach chyba to było, na arenie, na fejmie, cała hala człowieku krzyczała Pasut, Pasut, jak było to krzyczenie, kurwa, o to auto.
Cała, cała hala krzyczała, calutka. On miał wtedy tak zajebisty P R. Wszyscy stary, wszyscy mówili tak, że najlepsza postać, najlepsza postać w fejmie, jakieś tam rzeczy szyko, szyko i tak dalej.
Uzależnieniem?
No tak, no.
Przełomowym dla kariery chłopa ich coming out są diametralnie
Ja to się dziwię też, że takiego, takiego pasuta na przykład jeszcze na, na niezapalne, w, jaki, w sensie inaczej. Tak że nie zgarnął nigdy w, pier, w pierdolu za to, w ogóle za swoje jestestwo? W, na, jak on tylko I R L robi?
różne. BoJack zbiera pochwały. Według portalu personality database kropka com BoJack posiada typ osobowości E N T P. E N T P to jeden z szesnastu typów osobowości w systemie Myers-Briggs M B T I.
Jest, on mówi do mnie.
Analizując osobowość BoJacka Horsemana, można zauważyć kilka cech, które pasują do typu E N T P. Literka E, czyli ekstrawersja. BoJack często szuka uwagi i interakcji z innymi. Literka N, czyli intuicja. Ma skłonność do abstrakcyjnego myślenia i rozważania różnych możliwości.
N jak intuicja?
Literka T, czyli myślenie. Często podejmuje decyzje bazując na logice, a nie emocjach, choć jego działania bywają impulsywne. Literka P, czyli postrzeganie. Jest elastyczny i spontaniczny, często ma trudności z planowaniem długoterminowym. Osoby z P są to osoby chaotyczne, skłonne do szukania dopaminy.
Ciekawe, co mi wyszło.
Tacy ludzie z uwagi na swoją otwartość na nowe doświadczenia częściej próbują używek różnego rodzaju i mają skłonność do nałogów.
Właśnie, jestem ciekaw, co by mi wyszło.
Nic dziwnego, że ludzie w internecie mogą zauważać podobieństwa Roberta do BoJacka, ponieważ jego zachowania pasują również do typu osobowości E N T P. Robert jest ekstrawertykiem, czyli posiada E. Znany z tworzenia kontrowersyjnych treści i interakcji z ludźmi podczas imprez, wykazuje cechy ekstrawertyczne. Jego skłonność do bycia w centrum uwagi i czerpania energii z interakcji społecznych jest typowa dla E N T P.
No ale się cieszy gruba, widziałeś? <laughs> Jaka zadowolona ta po lewej, o.
Centrum uwagi i czerpania energii z interakcji społecznych jest typowa dla E N T P.
Bo rozmawia z Pasutem.
Na pewno posiada N. Zdolność Pasuta do tworzenia treści komediowych przez długi czas, bazując na abstrakcyjnym myśleniu i kreatywnym podejściu do różnych sytuacji, wskazuje na preferencję intuicyjną. Na pewno posiada również T. Jego podejście do kontrowersyjnych tematów oparte na logice i argumentacji, a nie na emocjach, jest charakterystyczne dla preferencji myślenia. Umiejętność uzasadniania swoich poglądów, nawet jeśli są one niepopularne, jest typowa dla E N T P. P. Spontaniczność Pasuta i prawdopodobna niechęć do długoterminowego planowania pasują do profilu E N T P. Jego zdolność do improwizacji i adaptacji do różnych sytuacji społecznych również wskazuje na preferencje P. Warto zaznaczyć jeszcze, E N T P często są postrzegani jako kontrowersyjni ze względu na ich skłonność do kwestionowania status quo i wyrażania niepopularnych opinii. To pasuje zarówno do BoJacka, jak i do Pasuta. Przy T można jeszcze wspomnieć, że to osoby statystycznie mniej ugodowe. Z uwagi, że stawiają na logikę, nie obchodzi ich to, co myślą inni i nie mają problemu z mówieniem pewnych
Orzeł. Dobra, szybka, szybki przerywnik na orła.
Ożył.
Rzeczy wprost, co może być odczytywane jako bycie chamskim, kiedy z ich perspektywy to po prostu skupienie się na faktach. Połączenie E i P, jak słusznie zauważono, może prowadzić do bardziej chaotycznego stylu życia, eksperymentowania z używkami i poszukiwania intensywnych doświadczeń, co widoczne jest u obu postaci.
Ernest, uspokój się.
E N T P często mają dar przekonywania i charyzmatycznego komunikowania się, co wydaje się być cechą Pasuta, biorąc pod uwagę jego popularność w mediach społecznościowych.
Rybson lol podkreślenie gifted a tier jeden sub to kubek kubek jeden.
Dużo się wybacza takim osobom z E N T P przez ich charyzmę. Warto jednak pamiętać, że typologie osobowości są uproszczeniem i nie mogą w pełni oddać złożoności ludzkiej natury. Czwarty.
To jest... Warto, warto tutaj przemyśleć w ogóle to i złapać chwilę na refleksję, jak bardzo istotne w waszym życiu są młodzieńcze, te młodzieńcze lata, lata, te pierwsze. Jak, jak one duże piętno w ogóle yy, Boże, zabrakło mi teraz słówka. Odciskują na waszym życiu. Pojebane. Jak, jak dużo zależy od tego, jak twoje życie wyglądało za, za mało lata.
Racjonalizacja. Możesz przypomnieć sobie cytat Bojacka.
Ty, ja w ogóle kurwa, sobie byłem w szoku, człowieku. Yy, leciałem samolotem i były miejsca podwójne. Ja siedziałem z Oliwią, przede mną siedział szalony z, ten od- z, z Valoranta ze swoją dziewczyną i obok nich siedzie, siedziała matka z córką. Kurwa, i ta córka miała na oko, no ona taka malutka była, no powiedziałbym, że tak z sześć pięć lat, nie? Ona mówiła pół Polish, pół English. Serio, ona mówiła na przykład, że coś tam, nie wiem, mówi jedną część zdania po, po polsku, kurwa, kończ po angielsku. Ja byłem w takim szoku, kurwa. I byłem tak zdziwiony. Me, nawet mega popierdolone to było. No i co? No nic. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie wiem, była biała inkarnacja, ale mówię ci, byłem ta, w takim szoku. Ona ledwo mówiła po polsku, ledwo mówiła po polsku. W sensie, wiesz, takie zdania, no mówiła jak dziecko, jak małe dziecko i mówiła raz tak, raz tak, to był tak.
To robić.
No ale to jak one to wszystko znoszą, te komentarze, te hejty, wiesz...
No ja im mówię, że nie dajcie się, nie dajcie się zgnieść, nie dajcie się, nie dajcie się byle jakim ludziom po prostu, e, wiecie, zepchnąć, żeby, żeby nie traciły po prostu humoru, nie traciły rezonu, żeby walczyły z tym gównem, bo to są ludzie, to są zwykli ludzie, którzy chcą, żeby żyć tak samo zwykło jak oni. A jak ktoś chce inaczej żyć troszkę, coś zrobić innego, to jest od razu krytykowany, opluwany. I powiedziałem, dziewczyny, bycie opluwanym, kopanym to jest część po prostu tej pracy. Bycie influencerem nie da się być niekrytykowanym. Wystawiasz się na świecznik, no to musisz się z tym liczyć, więc ja jej tak coachuję. Mówię, dziewczyny, będzie wpierdol, dziewczyny, będą, będzie krytyka, nie róbcie sobie z tego nic. Oczywiście też niespecjalnie prowokujcie, nie odpisujcie na te pieprzone komentarze, nie odpisujcie na D M, nie dawajcie się sprowokować, nie pozwólcie, żeby wam to wpłynęło negatywnie na, na banie bardzo, bo, bo wiadomo, trochę, trochę trzeba przyjąć na głowę, nie ma lekko, no trzeba, no nie ma, nie, nie, nie zostaniesz influencerem, jak nie dostaniesz, wiesz, w mordę parę mel.
To oczywiście.
No nie da rady. Ale żeby też nie dawały, nie dawały się kopać i, i walczyły z tym, nie?
No.
W omawianym fragmencie widać próbę uzasadnienia, że nieodłącznym elementem pracy influencera jest ciągłe zmaganie się z krytyką i hejtem. Autor sugeruje, że taka sytuacja jest niejako wpisana w definicję tego zawodu, a więc należy ją zaakceptować i być na nią przygotowanym.
Rel. No tak jest, tak jest.
Ta linia rozumowania przypomina mechanizm obronny stosowany przez BoJacka
Tak trzeba. Nie no, ta, ta, nie no tak trzeba, no to, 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 jest, to jest fakt akurat. Nieważne, czy jesteś stary kurwa Izakiem, czy jesteś Rokiem, czy jesteś, nie wiem, Magicalem, tak by to jest wpisane w, w ten zawód, w cudzysłowie.
Horsemana. Gdy pojawia się problem, w przypadku Bojacka zarzut, że jest złym człowiekiem, a w przypadku Roberta oskarżenie o poniżanie kobiet w jego materiałach i narażanie ich na hejt, obaj próbują sprowadzić dyskusję do poziomu to jest normalne, więc trzeba się z tym pogodzić.
To chyba jego była, nie? Ten kot.
Takie podejście skutecznie omija kluczowe słowo – odpowiedzialność.
Czy nie?
Zarówno Bojack, jak i Robert zdają się zapominać, że mają realny wpływ na swoje działania i ich konsekwencje. W obu przypadkach widzimy, jak łatwo jest zagubić poczucie osobistej odpowiedzialności w gąszczu racjonalizacji i usprawiedliwień. Tak działa świat. To część mojej pracy. W Ameryce to jest normalne. To tylko przykłady mechanizmu, który umożliwia nam usprawiedliwienie tego, co robimy. Tymczasem to właśnie świadomość własnego wpływu na rzeczywistość.
Refleksja mnie nachodzi, czy po prostu nie jesteś w stanie z każdego influencera, który jakoś zboczył z prawidłowej ścieżki yy, funkcjonowania na taką bardziej destrukcyjną, nie jesteś w stanie tak jakby go w ramy Bojacka włożyć, nie?
Prosta sytuacja, która w kluczowej scenie serialu dziennikarka konfrontuje Bojacka z zarzutem wykorzystywania kobiet, nad którymi ma przewagę. Podobne oskarżenia padają pod adresem Roberta w rzeczywistym świecie mediów społecznościowych. Obaj bronią się podobnym argumentem. Nikt nikogo do niczego nie zmusza, a kobiety dobrowolnie się angażują.
No i w sumie rel. No i no tak.
Dobrze wiadomo, że masz władzę nad ludźmi i cały czas ją wykorzystujesz.
Żadnej kobiety, którą wymieniłaś, siłą do niczego nie zmusza.
Ale chyba rozumiesz różnicę między władzą a siłą.
Jednak dziennikarka w serialu odsłania głębszy problem. Wskazuje na schemat w relacjach Bojacka. Jego partnerki to zwykle kobiety w trudnej sytuacji życiowej lub niżej w hierarchii społecznej. Bojack wchodzi w te relacje, by później je porzucić, zostawiając za sobą emocjonalne spustoszenie. Robert, choć w innym kontekście, zdaje się powielać podobny wzorzec. Jego zainteresowanie skupia się na młodych kobietach przed dwudziestym piątym rokiem życia, co sam otwarcie przyznaje. Tak jak Bojack nie dąży do budowania trwałych relacji. Obie sytuacje charakteryzuje emocjonalny rollercoaster, mieszanka pozytywnych i negatywnych bodźców. U Roberta objawia się to w formie naprzemiennych gestów czułości i werbalnego poniżania, na przykład przytulenie i nazywanie dziwką.
Przykładowo, jedna z dziewczyn z jego streamów nie ma powrotu do domu rodzinnego. Ta sytuacja pokazuje, jak pozornie niewinne działania w świecie mediów społecznościowych mogą mieć poważne konsekwencje w realnym życiu uczestników.
Co?
Zarówno BoJack, jak i Robert zdają się nie dostrzegać lub ignorować długofalowy wpływ swoich działań na życie innych osób. Ich podejście przypomina organizatorów ryzykownych atrakcji, którzy zapewniają intensywne przeżycia, ale nie biorą odpowiedzialności za potencjalne szkody.
No bo czemu ma, ale, ale czemu ma wziąć, czemu ma wziąć odpowiedzialność za to, że nie, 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 nie rozumiem.
Rozdział siódmy. Przeszłość
No to ja jestem przeciwnikiem Pasuta i tak jakby tego, jak on funkcjonuje, w jaki sposób żyje i tak dalej. W życiu nie chciałbym tym, nie chciałbym tak żyć. Zupełnie. Ale dlaczego on ma ponosić konsekwencje tych dziewczyn? No ta. On i tak jej da-, poszedł na rękę, bo yy, zgodził się, żeby tam pomieszkała u niego przez chwilę. Wykorzystuje ich ułomność. No a to całe życie ktoś wykorzystuje twoją ułomność. Moją, twoją, twojej mamy, twojego taty, twojej babki. Całe życie ktoś nas wykorzystuje. Tylko na różnych płaszczyznach.
dogania BoJacka. Serial o BoJacku Horsemanie porusza
No nie, no mi się wydaje, że one są... Z... Dzięki kupce teraz za piętnaście miesiąc. Oni, one są zupełnie... Są dorosłe kobiety.
Siema, jebać tego chuja.
One są dorosłe kobiety, które są zupełnie świadome tego, co robią. I są po prostu... To jest pewnego rodzaju wymiana. One dają mu fizyczność swoją a, i content, a, one, a on im daje clout. One tego chcą. One są świadome tego, jakie są konsekwencje tego, że pójdą, dostaną parę followków na Instagramie, tutaj spędzą czas z, wiesz, ziomkiem, który jest trochę sławny. Kumasz? Znaczy, osoby pełnoletnie, o tym, o tym mi chodziło, mówiąc dorosłe. Osoby pełnoletnie. Ona lubi fame, a on seks. To jest barter. No trochę tak. To samo jak do Goats. Goats też wykorzystuje kobiety? Czy one jednak same chcą być wykorzystane? I jest to pewnego rodzaju układ. One dają content dla nich, a one chcą cloutu. Fame z bycia kurwą. No. Stety lub niestety takie coś się dzisiaj klika. I takie coś się sprzedaje. No. No, tutaj ja się zgadzam z tym, co napisał Philip Cox. One niepełnosprytne nie są, wiedzą, co jest pięć. On nawet im nie obiecuje, że stworzą szczęśliwą rodzinkę albo szczęśliwy związek nawet. Tylko wiedzą, że, że je wyrucha i elo, ale to im wystarcza. Tak mi się wydaje. Bo fame będzie dojebany.
Nie no, oczywiście, że można, w sensie Makuk, moim zdaniem to w ogóle powinno się potępiać obie strony. Ale ja mam taką narrację w tym filmie jakby trochę jakby to Bojack był tym całym winnym, nie? Na, nasz Bojack polski. A jeśli ty rozumiesz, że jego wszystkie partnerki są w porządkowej sytuacji, każda jest jakoś skrzywiona i przez to nie mają większego wyjścia, a mają takie życie. Mają, a, mają, ale takie życie jest łatwiejsze, mają wszystko z darmo, a on jako doświadczony wykorzystuje je seksualnie, a później są skrzywione i nie są zdolne do innych związków długofalowych. Ale skąd ta informacja? Takiej informacji nie posiadam. Czy mówimy o Bojacku, kurwa? Czy mówimy o Pasucie?
Destrukcyjne
Kurwa, to są laski, które mają problem, problemy rodzinne, tak po prostu daje im życie pełne używek i atencji i one w to wchodzą. Ale ja nie wiem, ale w ogóle to jest jakaś taka mega do, do, ja nie, nie, ani ty, ani ja tego nie wiemy. Chyba że ty wiesz. Ja tego nie wiem. One równie dobrze mogą być z bogatych, ułożonych domów, tylko po prostu mi odjebało, mają etap buntu.
zachowanie.
Niezły.